Idziemy teraz do naszych drzwi. Hej, jest dzisiaj 7 maj 2017 roku. Wybraliśmy się na Gubałówkę. Weszliśmy na Gubałówkę pieszo. No i poszliśmy sobie na taras widokowy. Zobaczyliśmy o to. Tak fajnie, jak puściutko. Gubałówka tylko dla nas. Stacja kolejki. Wczoraj cały dzień padało. Dzisiaj właściwie też padało i w nocy padało i jest po godzinie gdzieś tak 16 skończyło padać. Więc jest wszystko rozmoknięte. Jest cholernie ślisko. Myślę, że to się uda jakoś zejść. Jak nie, to no będą ciuchy do prania, no trudno. Gosia sobie idzie. Znowu pada. Cholera. Jesteśmy w Dolinie Jaworzanka. Idziemy sobie żółtym szlakiem do hali gąsienicowej, do Murowańca. Niestety trochę deszczyk kropi. Widoczków nie będzie, bo są same chmury, jak widać. Liczy się to, że się wyszło, opuściło się kanapę. Zobaczyliśmy piękne zwierzątka. Chyba się troszeczkę zaniepokoiły. Dobrze, idziemy dalej. Ale nic nie widać. Stopni patrzysz ile? Tu mamy Betlejemkę.
Się trochę przejaśniło, więc lepiej widać dolinę pod nami. I doszliśmy. Idziemy sobie brzeżkiem jeziorka. A tam byliśmy. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale tutaj była lawinka wcześniej. Widoczność już jest znowu kiepska. Chmura przyszła. I Gosiu, co powiesz o pogodzie?
Ładna jest. <laughs> Nie ma mgły.
Ani chmur. Znaczy ogólnie jest, ale gdzieś tam daleko.
Była dużo, dużo większa.
Tak. O, tam dalej jest. No i teraz jest ładnie. I grzeje słoneczko, i ciepluchno. Ale śniegu jest po kolana w niektórych miejscach, a nawet wyżej. Tutaj mamy trasę na dole, którą przyszliśmy. Idziemy sobie niebieskim szlakiem do Kuźnic. Muszę patrzeć pod nogi, bo idę ścieżką w dół, żeby się nie wyłożyć, bo jest mnóstwo kamieni.
Uuuu.